Dzień dobry, nazywam się Kanas Tadeusz, jestem instruktorem KSOS. Prowadzę zajęcia z tenisa stołowego. Na początek chciałbym przekazać parę informacji dotyczących wykonania prawidłowego serwisu. Aby serwis był wykonany prawidłowo, piłeczka musi być podrzucona na minimum 16 cm i nie możemy serwować, nie możemy doprowadzić do kontaktu piłki z rakietką w momencie, kiedy piłeczka się wznosi do góry. Musimy poczekać, aż piłeczka wzniesie się do najwyższego punktu i w momencie, kiedy zaczyna opadać, wtedy możemy dopiero serwować. Aby tego się dobrze nauczyć, musimy najpierw nauczyć się dobrze piłeczkę podrzucać. Żeby serw był prawidłowo wykonany, również są pewne zastrzeżenia dotyczące sposobu trzymania piłeczki na dłoni. Dłoń musi być wyprostowana, palce złączone, piłeczka musi leżeć w zagłębieniu dłoni. No i musimy podrzucić na te minimum 16 cm i później można, jak piłeczka opada, możemy serwować. Żeby nauczyć się podrzucać piłeczkę w sposób wygodny dla nas, żebyśmy mogli sięgnąć piłeczki, możemy sobie właśnie poćwiczyć w ten sposób podrzucanie piłeczki. Następnym ćwiczeniem, które nam się przyda, jest odbijanie piłeczki środkiem rakietki, środkową częścią rakietki, środkowym polem na jednakową wysokość. Rakietkę trzymamy na dogodnej wysokości, na wysokości pasa lub trochę wyżej i odbijamy piłeczkę na jednakową wysokość z jednakową siłą. Wtedy nam jest łatwo odbijać piłeczkę wielokrotnie, panować nad piłeczką, grać dokładnie. Możemy to ćwiczenie wykonywać również drugą stroną. A jeżeli opanujemy ćwiczenie jedną i drugą stroną, możemy wykonywać to ćwiczenie naprzemiennie, raz jedną, raz drugą stroną. Znacznie trudniejszym ćwiczeniem jest odbijanie piłeczki kantem rakietki.
Lub nadawanie rotacji na przemian stronne, nadawanie rotacji, pocieranie piłeczki okładziną i nadawanie na przemian stronne rotacji. Można też wykonywać to ćwiczenie podobnie, uczyć się nadawać rotację poprzez narzucanie piłeczki na rakietkę. Stawiamy rakietkę pionowo albo prawie pionowo i patrzymy, jak piłeczka wysoko wyskakuje. Jeżeli piłeczka wysoko wyskakuje, znaczy, że nadaliśmy dużą rotację. Dla opanowania drżenia rąk możemy nauczyć się piłeczkę utrzymywać w nieruchomej pozycji na rakietce. Można również to ćwiczenie wykonywać poprzez poruszanie się i staramy się, żeby nam piłeczka nie spadła z rakietki. Jest jeszcze trudniejsze ćwiczenie, że można odbijać piłeczkę uchwytem. Jeszcze trudniejszym ćwiczeniem, chyba najtrudniejszym, jest nadawanie rotacji piłeczce i chwytanie w koszyczek utworzony z paznokci. Najpierw nadajemy rotację, a później tworzymy koszyczek z paznokci czy z palców drugiej dłoni i chwytamy kręcącą się piłeczkę na rakietkę, na dłoń. To będą na początek takie ćwiczenia do przyzwyczajenia się do nauki serwisu. Dziękuję.